I siemano, z tej strony Olgierdos, dzisiaj nagrywamy Minecrafcik sezon drugi. Będzie to takie odnowienie z serii Minecraft Solo. Mam nadzieję, że wam się spodoba. A tymczasem lecimy sobie splądrować wioskę i chyba w niej zostaniemy. Tutaj w tej serii nie będzie chodzić o to, żebyśmy dążyli jak najszybciej do smoka. Myślę, że w tej serii nie będziemy rozwalać smoka. Będziemy sobie tylko tak grać. Ja tu splądruję wioskę i widzimy się po cięciu. No to już splądrowałem wioskę. Tutaj zobaczyłem taką, jakby to nazwać, mini farmę. Będę sobie tutaj coś hodować, tylko jeszcze nie wiem co. O, już wiem. Mam pomysł, świnki. Najpierw będą to świnki. Jeszcze drugą muszę złapać. O. Biegnij drugą. O, jeszcze trzecią. No właśnie. O. I mam fajną zagrodę ze świnkami. Teraz tylko je rozmnożyć jeszcze. O. I teraz będzie fajnie. To by było na tyle w tym odcinku. Do następnego. Cześć.